Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przeglądniemy sobie najdziwniejsze skocznie, jakie uda mi się znaleźć na D S J dwadzieścia cztery kropka P L. Odcinek improwizowany, co oznacza, że wcześniej tych skoczni nie widziałem, nie odpalałem i dopiero przy was będę je wyszukiwać i właśnie odpalać. Przypominam, że do końca roku chciałbym wbić siedemdziesiąt tysięcy subów, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to fajnie jakbyście to zrobili. No i jeżeli odcinek wam się spodoba, no to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, a my przejdziemy sobie w zakładkę Hills i sprawdzimy, jakie są bardzo dziwne skocznie. O, znalazłem Mars H S sześćdziesiąt pięć, ale tu są jakieś inne Marsy i ten największy wygląda bardzo interesująco, pobierzemy sobie go. I czy Mars zadziwi nas swoją dziwnością? Na górze nic dziwnego bardzo nie ma, jest taki zwykły templejcik, e, ale może dalej, no bo na screenie było, że dalej było coś bardzo, coś było bardzo dziwnego. Okej, okej, jest dziwnie. czterysta dziewięćdziesiąt cztery metry skoczyliśmy. Z F cztery to będą piękne widoki, coś czuję. O tak, tak, tak. A da się, żebyśmy tam... Kurde, czekajcie. Muszę zrobić tak, żebyśmy spadli w tą dziurę. Wydrążona dziura w ziemi i uda nam się spaść. Udało nam się spaść, ale nie o to mi chodziło. Jeszcze raz. A najlepiej wyłączę zaśnieżenie, to będzie lepsze. O, od razu bardziej przy-, przypomina Marsa, no bez śniegu zdecydowanie bardziej przypomina. I jeszcze raz, może się jakoś odbije tak, żebym spadł. Jeszcze raz. Dobra, nie odbije się, po prostu będzie leciał i, i leci daleko na dół, daleko na dół i bardzo to boli pewnie go. No, poobijany. <laughs> No, także taki wielki spadek, skocznia na Marsie, bez kibiców. No, kibice nie mogli przyjść niestety, ale no, jest trochę dziwna. Kolejna dziwna skocznia Barbados K osiemdziesiąt pięć. Zobaczymy. Ta skocznia jest dziwna, już było właśnie pokazane na screenie. No i sprawdźmy. Od początku już ta, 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 ta dziwność się tutaj ukazuje i zdecydowanie jest, <laughs> jest dziwnie, okej. Ale jedzie, zobaczcie, on jedzie, on naprawdę jedzie na tym progu. Taki bardzo kanciasty próg, ale on jedzie. O, dobra, nieźle się wybiłem w sumie, tak sądzę, jak na pierwsze, pierwszą próbę na tej skoczni nie jest źle. Ustany skok, Sabiczan przeżył. Jeszcze raz, może z F trzy, nie, z F cztery w sensie. O, o, oho, jedzie, jedzie. Poważna sprawa i teraz się trzeba odbić. Dobrze, pięknie, no w sensie nie było aż tak pięknie, ale, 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 ale lepszy. A, Ten, ten profil skoczni też nie jest taki zwykły, okej, zobaczmy. Ale jak utrzymuje świetną pozycję, naprawdę, na Małysza w stu procentach. <laughs> Okej, te narty są takie krzywe i jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz będzie lepiej, teraz będzie lepiej, no prawie lepiej. Taka kanciasta skocznia, proszę państwa. Aha, między takimi stokami narciarskimi to jest usadowione, spoko. Pakistan K dwieście dwadzieścia, jakiś rugby w ogóle. Czy rzeczywiście będą rugby? Zaraz się okaże, ale już widziałem na, na tym podglądzie. O właśnie, że są jakieś tutaj takie E, takie przestrzenie, gdzie musimy <laughs> właśnie trafić. Dobre, to jest dobre. Najlepiej będzie z F trzy, tylko o, za skoczkiem to wyglądać. O właśnie taką, mam domyślną ustawioną inną. I trzeba, trzeba tutaj, ach, trzeba tutaj się odbić bardziej prawą nogą. Prawą nogą i trafię, aj, prawie. <laughs> Trochę słabiej trzeba tą prawą nogą się odbić. Słabiej miało, nie, słabiej miało być, kurde. Może trochę później. No, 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 aj, teraz za nisko. Jeszcze raz, leci, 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 leci. Kurde bele, no. O, dobra, dobra, ma, aj, prawie, już miałem mówić, że mamy to. Ciężkie to jest w sumie, powiem wam. No, spróbujcie sobie sami. Ale kurde, jakie uzależniające. Wcale nie jest takie proste trafić do... No nie, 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 jeszcze raz, ostatni raz. Hop i jest, no było! Czemu on się potknął? Może macie jakiś sposób na tą skocznię, także napiszcie w komentarzach. Armia Jusków K siedemdziesiąt dziewięć, to może być dziwne. Czy rzeczywiście będzie armia Jusków na nas czekać? Czeka, oj czeka, co tu się dzieje? O matko, gdzie ja jestem w ogóle? Ta skocznia jest w jakiejś przestrzeni. Ta skocznia jest w przestrzeni Jusków. Głowy. Jak w jakimś obozie stoją. I wielcy są nad skocznią. Jest jeden, nie, dwóch Jusków jest chyba, czy trzech. I Jezu, ile, ile ich tam jest, masakra. Matko, co tu się dzieje, ja nie wiem. Gdzie ja jestem? W krainie Jusków. Ale skaczę, daleko. Tak jest! Za rozmiar skoczni. Nie ustał tego skoku. Ktoś musiał być pod wpływem, <laughs> jak, jak to robił. No, ciekawy pomysł. Jusi Koskela. Między Juskami wyłaniają się kolejni. I lądujemy na Juskach. I w sumie jesteśmy w Juskach. To była jedna z najbardziej oryginalnych skoczni, jakie widziałem do tej pory. Szukamy dalej. Mount Everest. O, dobra. Czy to jest dziwne? W sumie nie. To jest ładne, chociaż wielkie reflektory to trochę dziwne. E, dobra. I zobaczmy, czy coś dziwnego nas spotka. Spotkało. Tu jest dziwna grawitacja, bardzo dziwna grawitacja. E, no, ale oprócz tej dziwności, jaka ta skocznia, jaką ta skocznia posiada, to ta skocznia jest, zobaczcie, on dalej jedzie, nie? Ta skocznia jest bardzo ładna. No zobaczcie, jakie piękne góry. Taka skocznia położona w takim miejscu. Ładnie. Trochę dziwna jest, ale nie w takim stopniu jak armia Jusków. Papieżówka H S trzydzieści siedem. Papieżówka, czytam papieżówka i myślę, że to będzie dziwne. Okej, okej, to trochę dziwne. Zobaczmy, jak będzie w powietrzu na papieżówce. Czy tu jest zmieniona grawitacja? Tu nie jest zmieniona grawitacja, czyli myśl-, myślałem, że ta skocznia będzie bardziej dziwna. Te wielkie reflektory, taką trochę, o, po jednej stronie wielkie, po drugiej stronie mniejsze, robią robotę, trochę dziwności robią tutaj. E, no i to leży na jakimś... Nie, dobra, myślałem, że to góra w kształcie papieża, ale niestety takiej jeszcze nie ujrzeliśmy. Mówię jeszcze, bo to jest, wszystko jest możliwe. Idiotic Hill. Zobaczmy, że ta skocznia jest tak idiotyczna, jak e, nazwa na to wskazuje. E, Ach, brak dziwności, brak. Hipercar paczka jest sto siedemdziesiąt siedem. A niestety jakiś błąd, kurczaki, ja chciałem zobaczyć tę skocznię. No tu na zdjęciach wygląda dziwnie, więc szkoda, że się nie odpaliła, kurde bele, no. pięćset trzysta H S trzysta. pięćset trzysta H S trzysta. Zobaczmy, czy ta skocznia wyróżnia się dziwnością. No, na razie jest trochę dziwnie, kolorowo i czy ta skocznia jeszcze coś dziwnego będzie miała, czy tylko taki wysoki pułap lotu i bardzo daleko. Okej, ta skocznia jest dziwna, może nie, nie w konstrukcji nie przypomina bardzo jakiejś, nie wiem, brzydoty, dziwności i w ogóle, bo taki zwykły zeskok jest, ale mm, taka specyficzna, nie, dzi-, dziwna. No ale zbytnio nie ma co tutaj więcej pokazywać w sumie. O, jest Ragdoll. Ragdoll był u mnie w odcinku ostatnio, w skoczniach widzów, więc jeżeli jeszcze nie, nie widzieliście, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Papież H S trzydzieści siedem, okej. Znowu coś z papieżem. W-, nie, nie ruszyłem kamery, tak się włączyło, tak się od razu włączyło. Ta skocznia jest dziwna, już to widzę. dwa jeden trzy siedem na górze, dobra, okej. Yy, I... Okej. I ile będzie metrów? Domyślam się, że około dwóch tysięcy właśnie, dwa tysiące sto trzydzieści sześć metrów, czyli bardzo podobne, bardzo podobna zasada, gdzie ja jestem, poczekajcie. Bardzo podobna zasada działania do skoczni na Marsie, właściwie identyczna. No tylko tu się ta skocznia nazywa Papież i ma na samej górze dwa jeden trzy siedem. O właśnie, o tym mówię. Beczka śmiechu H S siedemset. Zobaczmy, czy rzeczywiście będzie tutaj śmiesznie i w ogóle zaraz się przekonamy. Bardzo stromy próg i bardzo, bardzo szybko nabiera w dużej prędkości i to nie wiem, czy to jest taka beczka śmiechu. W sensie lecę, lecę sobie, lecę. Yy, czy tu jest, tu jest chyba zmieniona grawitacja i podkładka mi się właśnie kończy pod myszkę. Już tak ciągnę tą do, myszkę do siebie już na skraju biurka. Ach, ląduję, no bo już nie miałem miejsca. No nie wiem, czy taka beczka śmiechu. No myślałem, że bardziej dziwna będzie. Bardzo szero. Tam dalej jakbyśmy dolecieli, to pewnie by było ciekawiej. No popatrzcie, no tu jest, <laughs> no tak, właśnie tak. Tu by było ciekawiej, zdecydowanie, ale chyba tam nie dam rady dolecieć, kurde. Skocznia imienia Young Leosi. I wisienka na torcie, zwykły template H S sto trzydzieści cztery by Lubię Kubikala jeden. Na początku Leosia, czy ujrzymy jakąś Leosię na zeskoku? I myślałem, że jakieś zdjęcie Leosi czy, czy coś. Nie, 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 no to trudno, no cóż, skoczymy sobie. Może Leosia się nagle zjawi w powietrzu, albo... Czekajcie, czekajcie, bo lecę nisko, teraz wyżej. No ta skocznia nie jest dziwna, no nic dziwnego tutaj nie ma. I zwykły template na samym końcu, specjalnie dla mnie to <laughs> robione, lubię, przez Lubię Kubikala jeden oczywiście. Skocznia się charakteryzuje niczym i jest to template. Tak kończymy ten odcinek, wspaniały, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, będzie mi miło bardzo, jak to zrobisz, serio. No i do następnego, cześć. Stru, tu, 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 lecimy daleko.